Tak jak już wcześniej wspomniałam, jestem w Nürnberg i idę sobie tutaj na ten zamek, na zamkowy ogród. No, myślę, że będzie ciekawie. Flaga Niemiec oczywiście powiewa. No dobra, idę. Tam z dołu przyszłam ze Starego Miasta. Później też nagram tam filmik, bo najpierw musiałam się rozejrzeć. No, super. Tak. Trochę pod górkę jest. O, tutaj sobie ludzie wcinają, tak. No i zbliżam się już do wejściowej bramy. A dosyć wysoko tutaj. <laughs> No. O, jakie okienka. Tak jest za mną. O. Idę dalej. Wspinam się na górkę. <laughs> Ojej. O, za mną, spójrzcie. Pogoda piękna. Pogoda piękna, wymarzona. Naprawdę. Co jest za tą bramą? Zaraz zobaczymy. No, może tutaj też przyjdę. O, tak, tutaj ludzie spacerują, na pewno można wejść. No i kieruję się w lewą stronę. O, no jest tutaj sporo ludzi, jest sobota. Specjalnie wybrałam się, bo ja lubię, jak są ludzie. Lubię, po prostu lubię. No. O, jestem tutaj. E, tutaj jest jakaś makieta. Um, zaraz wam pokażę, tylko chcę tutaj te budyneczki sfotografować, yy, nagrać. No wspaniałe, no pięknie, po prostu pięknie. Dlaczego u nas w Polsce yy, nie ma tak? No bo co w tej Polsce? Zakopane, Poznań, Wrocław, Kraków i co jeszcze? No, Kazimierz Dolny, czy tam Górny. O, dobra, i, idziemy dalej. Mhm.
Yy, tutaj jest kolejka, żeby wejść tam, gdzie pokazywałam wam za tą bramą. Nie wiem, czy będę szła. No. O, tak jest za mną. No, wspaniale, wspaniale. No. O, teraz to jest za mną. I idę tutaj. No, jest to na pewno punkt widokowy. Tak, na pewno pięknie. No to co, po troszku wam pokażę tutaj tego wszystkiego z góry. No co, same dachy i wieże. <laughs> No tak. Dobra. No i gdzie idę? I gdzie ja idę? Wszyscy fotografują. O, zobaczcie, jak pięknie niemiecka flaga powiewa. No. No i co? Idę tam. Tylko teraz gdzie? W lewo czy w prawo? Ha. Uderzymy w prawo. O, proszę bardzo. O, tam się schodzi. O, ciekawie, ciekawie. Ciekawie. O, ten pan tutaj w tej jasnej niebieskiej koszulce machnął mi, uśmiechnął się. Tak, tu ludzie są bardzo y, pogodni, przyjaźni. Tak jakby się komuś wydawało, że Niemcy nie są przyjaźni, to się bardzo grubo mylą. No ale niestety, no, trzeba być człowiekiem i trzeba mieć swoją naturę. Do mnie wszyscy się uśmiechają. Ja nie mam w ogóle z tym problemów. Nigdy, nigdzie nie mam z tym problemów. O, takie autokary wycieczkowe stoją, tu jest parking. No i pójdę tam dalej. O, tu jest taki też punkcik mały widokowy. Tutaj ludzie sobie przychodzą. Można usiąść na ławeczce. No i idę sobie dalej. Jejka, jak fajnie po prostu być realnie, stąpać po y, nieznanej ziemi, popatrzeć, podziwiać. O, no coś po prostu wspaniałego. No.
Wracam tam, już nie szłam tymi alejkami, bo jeszcze mam dużo, dużo do nagrania. O, proszę, tam nawet ktoś pod parasolem idzie. No ale to już nie przeciwdeszczowy, tylko przeciwsłoneczny, kochani, bo tak jak wspomniałam, jest um, dwadzieścia pięć stopni ciepła. Zaraz się rozbieram do króciutkiej koszulki. O, tutaj zobaczcie, Kaiserburg, Burggrafenburg. O, i z tej perspektywy wygląda to wszystko tak. Jest tutaj bardzo przyjemnie. No, jeszcze sobie tutaj pochodzę. Ja sobie tutaj skorzystam z toalety, oczywiście darmowej, tak. Na takich dziedzińcach zamkowych są darmowe toalety. No, spójrzcie, jaki cudny pies.